To jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na Ziemi. Olbrzymia szczelina rozcinająca serce Ameryki Północnej. Gigantyczna rana wyrzeźbiona przez wodę i czas. Wielki Kanion Kolorado, cud natury, którego ogrom oszałamia i onieśmiela. Tutaj, na styku ziemi, nieba i wody, widać historię naszej planety zapisaną warstwa po warstwie. To miejsce, które od milionów lat inspiruje, zachwyca i budzi respekt wobec sił natury. Kanion rozciąga się na ponad czterysta czterdzieści kilometrów. W najwęższym miejscu ma niecałe pół kilometra, ale w najszerszym aż dwadzieścia dziewięć kilometrów, a jego głębokość ponad tysiąc osiemset metrów. To jak spojrzeć w przepaść głębszą niż wysokość sześciu Empire State Building ustawionych jeden na drugim. Najmłodsze skały kanionu mają około dwieście siedemdziesiąt milionów lat, najstarsze blisko dwa miliardy. To oznacza, że stojąc na jego krawędzi, patrzymy na warstwy starsze od dinozaurów, starsze od gór, które otaczają Himalaje. To prawdziwe okno w przeszłość Ziemi. Autorem tego monumentalnego dzieła jest rzeka Kolorado, dziś wąska i niepozorna, ale przez miliony lat nieustannie rzeźbiła skały kawałek po kawałku, aż wycięła tę gigantyczną dolinę. Jej nurt, niosący muł i kamienie, działał jak naturalne dłuto, żłobiąc w ziemi korytarze, tarasy i urwiska. Kanion to nie tylko głębia i przestrzeń, ale też spektakl barw. Czerwienie, pomarańcze i brązy zmieniają się tu jak w kalejdoskopie. O wschodzie słońca ściany skalne płoną złotem, a dno pogrążone jest jeszcze w cieniu. W południe światło pustynnego słońca rozjaśnia każdy fragment ścian, czyniąc je niemal białymi, a o zachodzie kanion tonie w purpurze, fiolecie i granacie. To widowisko światła i cienia sprawia, że Wielki Kanion nigdy nie wygląda tak samo. Każdy dzień maluje go od nowa.
Z lotu ptaka kanion wygląda jak bezkresna pustynia. Ale to złudzenie. W rzeczywistości tętni tu życie. Różnica wysokości między krawędzią a dnem sprawia, że w obrębie jednego kanionu istnieją aż cztery strefy klimatyczne. Na dnie, gdzie temperatury sięgają czterdziestu pięciu stopni Celsjusza, rosną kaktusy i krzewy pustynne. Nieco wyżej pojawiają się zarośla jałowców i agaw. Na krawędziach dominują sosny, a w niektórych miejscach nawet lasy przypominające te znane z górskich regionów. Świat zwierząt jest tu równie bogaty. W przestworzach króluje kondor kalifornijski, największy ptak Ameryki Północnej, którego skrzydła rozpościerają się na trzy metry. To gatunek niemal wymarły, uratowany dzięki programom ochrony i ponownie wypuszczony nad kanionem. Na stromych zboczach można dostrzec owce górskie, które z niewiarygodną zwinnością wspinają się po pionowych skałach. W cieniu pośród krzewów i głazów kryje się puma, cichy drapieżnik, którego obecność rzadko dostrzega człowiek. A w wodach rzeki Kolorado żyją unikatowe ryby, przystosowane do jej zmiennego nurtu. Niektóre gatunki występują tylko tutaj, w żadnym innym miejscu na świecie. To niezwykłe bogactwo życia pokazuje, że nawet w najbardziej surowym krajobrazie natura znajduje sposób, by przetrwać. Dla człowieka kanion od zawsze był miejscem wyjątkowym. Pierwsi ludzie dotarli tutaj tysiące lat temu. Plemiona Hopi, Havasupai, Zuni i Navajo zamieszkiwały te tereny. Polowały, uprawiały ziemię i budowały swoje wioski na krawędziach urwisk. Dla wielu z nich kanion miał znaczenie duchowe. Hopi wierzyli, że to właśnie stąd wyłonili się ich przodkowie, aby zasiedlić ziemię. Dla Navajo kanion był świętym miejscem, gdzie łączą się światy duchów i ludzi. Europejczycy ujrzeli go dopiero w tysiąc pięćset czterdziestym roku. Hiszpańska ekspedycja poszukiwaczy złota natrafiła na przepaść tak ogromną, że żaden z konkwistadorów nie odważył się zejść na dół.
Dopiero wieki później zaczęto badać kanion systematycznie. W dziewiętnastym wieku słynny geolog John Wesley Powell odbył pionierską wyprawę spływem rzeką Colorado. Była to podróż pełna ryzyka, rwące nurty, nieznane przeszkody i brak map. Ale właśnie dzięki niemu świat poznał kanion takim, jakim widzimy go dzisiaj. Dziś Wielki Kanion to narodowy skarb Ameryki. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku utworzono tutaj Park Narodowy, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku UNESCO wpisało go na listę Światowego Dziedzictwa. Każdego roku odwiedza go ponad pięć milionów turystów. Większość zatrzymuje się na krawędziach, w punktach widokowych takich jak Mather Point czy Desert View. To tam rozciągają się panoramy, które zapierają dech w piersiach. Ale ci, którzy chcą więcej, schodzą w głąb kanionu. Szlak Bright Angel prowadzi serpentynami przez kolejne warstwy skał. Im niżej schodzisz, tym starszą geologiczną historię mijasz. Jeszcze inni decydują się na spływ rzeką Colorado. To podróż, w której piękno krajobrazu łączy się z potęgą żywiołu. Rwące bystrza niosą łodzie w dół doliny, a każdy zakręt rzeki odkrywa nową, monumentalną scenerię. Wielki Kanion Kolorado, monument natury, księga, w której zapisano dzieje Ziemi. Miejsce, które uświadamia, jak niewielki jest człowiek wobec sił, które kształtują świat. To nie tylko krajobraz, to doświadczenie. Podróż przez czas, przestrzeń i przez samo serce naszej planety.